Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Zoe ga daisuki. Dziś będziemy odbierać kokon ceratogyrus darlingi. Ogólnie to nie wiem trochę, co się spodziewać, bo pierwszy raz coś takiego rozmnożyłem. Zobaczymy zaraz, z czym to się je. Więc po pierwsze, odbieram to trochę po ponad miesiącu. Więc moi drodzy, jak mówiłem, nie wiem, czego się tutaj spodziewać, jak na to samica zareaguje, bo jest to pierwszy raz. Ona sobie tutaj siedziała przed wejściem. No ogólnie to są pająki, które gdzieś tam ten kokon swój wplatają w oprzęt. On jest tutaj na samym dole. Ja trochę nie wiem, jak się do tego dokopać. Zaraz zobaczymy. O! Pająk kąsa, czyli to na pewno jest kokon tam na dole. Tylko pytanie, jak się mam do tego dobrać. To pająk se uciekł. I teraz pozostaje mi ta główna część. Jak ja mam tam w ogóle to zrobić? Czy pająk nie, że uciekł, tylko przesunął się. Chyba będę sobie musiał pomóc tutaj na dole, bo nie chcę, żeby mi się to rozerwało. Okej, mamy to. Zaraz zobaczymy, co dalej. O, pięknie. Było to z samego przodu, czyli przy tym, że tak powiem, największym cieple, które mój grzejnik generuje. Kokon, no w sumie jak na takiego pająka, to całkiem jest pokaźny. Zaraz zobaczymy, co w środku tutaj jest. Ciężko w dotyku. Mi w dotyku to jest jak jagodzianka. Kokon po ponad miesiącu odebrany. Nie wiem. Trzeba to otworzyć. Dobra, więc co my tutaj mamy? Tu jest ta główna część, tu jest jakieś gniazdo, tu ogólnie nic nie ma. Mamy tutaj jeszcze ząbki od samicy. Ja także oddzielę sobie te śmieci od kokonu najpierw. O, ciężko. Dobra, to są śmieci, to idzie do wywalenia. Trochę sobie to oczyszczę tutaj. I mamy kokona, którego chcę otworzyć. W dotyku. Jak to jest w dotyku? No wydaje się, że trochę tego tu jest. Ale albo tu są normalnie jeszcze niezapłodnione, albo jakaś jagodzianka się z... O kurde ty. Są normalnie fajne, małe. Ale jajca. A w ogóle ten kokon taki miękki, nie? Wow. Patrzcie, bąbelki.
Patrzcie, bąbelki. Ale fajne. Dobra, to normalnie wrzucamy sobie do pojemnika. I dużo ich tu nawet. Myślałem, że to będzie mniejsze. Nie podoba mi się, że one se tak tu powychodziły. Dobra, muszę to tak zrobić, bo one mi zaczynają wychodzić. To, co się da, to normalnie wezmę, żeby mi one nie przeszkadzały, żeby mi nie powypadały. Teraz to chcę bardziej otworzyć. Jeszcze tu bąbelek mi ucieka. One w ogóle liniały, widzę, jakiś czas temu na nimfy dwójki, bo to są nimfy dwójki, wiecie? Jak ja to mam wysypać? Trochę się nie da tego wysypać, nie? A nie, jednak się da. No dokładnie tak. Niedawno liniały na nimfy dwójki. Bo nie widzę to po tym, że one są dość świeże. Wow, czyżby cały kokon był udany? Ale jaja. Patrzcie, ile bąbelków. Bąbelki. I co teraz? Już ich tak nie chcę strzepać chamsko. Będziemy brali po sztuce i dawali tutaj. W ogóle fajnie, że one są takie w miarę wielkie, nie? Więc tutaj widzimy też parę sztuk takich, które są, no, że tak powiem, no, nie, że tak powiem, no, świeże. Zrobiłem wam taki zoom, bo na tamtym widać nic za bardzo nie było. Więc tak, mamy sobie bąbelki. I ogólnie tu jest jeszcze parę sztuk, na które są nimfami jedynkami. I one powoli na nimfy 2 przechodzą tutaj. To są świeże, także fajnie. Dobrze odebrany kokonik. Po półtorej miesiąca gdzieś, coś tego typu. Może tak powyżej miesiąca, ale mniej niż półtorej. Myślałem, że ich mało będzie, a tu cały kokon udany i wszystkie sztuki w dobrej kondycji. Nie widziałem póki co żadnego zepsutego.
Pięknie. Czy to wszystko? Wiem, że coś mi z tyłu tu uciekło jeszcze. Nie widzę nic tutaj z tyłu, żeby coś było. A tu jest jeszcze jakaś warstwa. Czy może tutaj coś jeszcze znajdziemy w tej warstwie? Powiem tak, może to się wydawać, że to jest fajne do zrobienia, ale boję się, że coś złapię, co nie mam złapać, a ten kokon, jak widzicie, no, ja go z jednej strony otwieram, a z drugiej on się skleja. I się robi taki, nie wiem, dla mnie to jest jak węzeł. O, patrzcie, tu go ciągnę, a tu się z tej strony zrobił taki już mały. Nie wiem, czułem, że tu coś jest, ale nie jestem pewny, czy to przypadkiem nie jest normalnie z włókna kokosowego, to z drugiej strony. Jak mam być szczery, to jest to tak delikatne. Chyba pierwszy taki kokon jest tak delikatny, że masakra, nie? Nie, to wszystko to z drugiej strony rzeczy są. Nic tu normalnie więcej nie ma. Pusto. To jest tak delikatne, że masakra, nie? Dobra, no to co? Jak tam oceniacie ilość bąbelków na tym? Jak dla mnie fajnie. W ogóle żadne jajko tu widzę, że wszystkie są dobre, te pająki. Nie ma zepsutego. No i tu tak jak mówię, są te, które wyliniały dosłownie, jak miał strzelać, no do kilku dni. Świetne. Także damy temu trochę czasu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bąbelki są fajne. Naprawdę bardzo fajne. Jestem trochę rozchorowany, więc ten film to nie będzie jakaś rewelacja. Też zapomniałem mojej lampy, ona się ładuje u góry. <coughs> Po prostu odpakujemy sobie samca i na tym ten film skończymy. Jest aktualnie gdzieś 22. Ogólnie to mam info, że samczor ten jest bardzo narwany i powinienem na niego uważać. Zobaczmy. Cieplutki heatpack, tutaj nic nie mogło zawinić, tak myślę.
O kurde, on żyje i on ożywa. On ożył. Dobra. O kurde! Jasna cholera! Ale to jest bestia. Ale mnie szarpło. Jasny gwint. O! Straszne to jest. Ale masakra. No i teraz pytanie, jak ja mam tego... O cholera, on mi może chodzić po tym. Ach, dobra. Przeszedł tak jak chciałem, może się go uda jakoś normalnie wytrzepać. Boże, jest straszny ten samiec. Ale wychowałeś pani szatana. O, co jestem z waty. Dobra, myślę, że to będzie ok. No i tak się prezentuje taki samczyk, taki szaro-bury, zwyczajny i tyle.
To moi drodzy, co wam mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Jak macie jakieś pytania, to piszcie śmiało, jak macie pomysł na filmy, też możecie napisać, chętnie coś nowego zrealizuję i przypominam, jak się uda, to wiosną, no na razie jest zima, na razie jeszcze długa droga, bo nawet pieniędzy nie mam, ale jest plan, żeby mój motor okleić dość niestandardowo, tak jak na youtubera przystało. Jeśli to się uda, chciałbym zrobić totalnie filmik z prezentacji mojego motora, prezentacji jego osiągów i bodajże kupiłbym GoPro, wybralibyśmy się do Niemiec na autostradę i sprawdzilibyśmy, czy faktycznie jest w stanie on wyciść tyle, ile wyszło na roleczkach, nie? Na pewno na aktualną chwilę jest to ponad 300 km na godzinę, natomiast chciałem więcej. Motor jest tuningowany i być może uda się przekroczyć barierę 350 km na godzinę, co na pewno będę chciał wytestować jako, <laughs> no wiecie, nienormalny człowiek i spróbować jechać tyle na autostradzie w Niemczech.
Moim planem jest zbudować, znaczy żeby ktoś mi zbudował motor, jeden z najsilniejszych takich unikatowych w każdym razie w Polsce. No, nie mam pieniędzy, no jestem biedny, no co ja mogę powiedzieć, ja nie zarabiam kokosów z YouTube'a, nic nie zarabiam, pracuję w normalnej robocie, ale czego się nie robi do marzeń, zresztą widzicie trochę, że jestem odklejony, natomiast nie przeszkadza mi to w moim byciu po prostu sobą, nie? Także no, dobijamy do końcówki tego filmu, więc serdecznie zapraszam Was jeszcze na Mangozjebawkę, jest to jeden z największych Discordów anime w Polsce. Zerknijcie tam proszę, znajdziecie tam dużo różnych fajnych rzeczy, między innymi konkursy, moje recenzje, więcej filmików, ogólnie masa różnych rzeczy, w tym kanały głosowe. Jak nie macie swojego Discorda, możecie tam sobie normalnie pogadać ze znajomymi, znajomych też oczywiście poznać tam możecie. No w sumie całkiem, całkiem przyjemnie tam było, jak zerknąłem w taki kanalik głosowy. Ludzie są całkiem spoko. No i w sumie zerknijcie jeszcze na resztę linków poniżej, standardowo moje wypociny, w tym książka, a to już jest większa wypocina. Dobra, w każdym razie szukam do książki czytelników. Jak lubicie czytać, to proszę zerknijcie tam. Może akurat będzie to coś dla Was. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.